Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. W dzisiejszym podcaście chciałbym odpowiedzieć na takie pytanie, które niektórych właśnie nurtuje, niektóre osoby są zdenerwowane, a mianowicie dlaczego usuwam komentarze pod tymi podcastami, czy też pod innymi rozważaniami. Chciałbym, chciałbym wyjaśnić. Przede wszystkim te podcasty powstały po to, aby podzielić się moim doświadczeniem. To są bardziej takie moje świadectwa z tego, jak ja przeżywałem tę początkową drogę właśnie z Panem Jezusem Chrystusem, aby po prostu coś wskazać, niektórym może pomóc, może odpowiedzieć na niektóre pytania albo pokazać, że nie tylko może te osoby, bo jeżeli mi się wydaje, że tylko one zastanawiają się nad, nad czymś, że i ja się kiedyś nad tym zastanawiam i, i wiele innych osób również, więc nagrywam te podcasty. Te podcasty nie są żadnymi podcastami teologicznymi, to są po prostu praktyczne pomoce, które bardziej zachęcają do tego, aby właśnie dalej studiować, szukać, rozwijać temat, zgłębiać go, a nie brać już gotową odpowiedź i, i to już jest jakaś tam wyrocznia. Bardziej właśnie chciałbym, aby to ludzie byli zachęceni i może czasami coś im podpowie, gdzie szukać, a, a może coś innego znajdą, tak żeby po prostu szli i poznawali Biblię. Ja przeczytałem Biblię kilka razy, Nowy Testament chyba już kilkadziesiąt, wciąż studiuję, wciąż ją poznaję, im, im więcej czytam, tym widzę, jak, jak jeszcze mało wiem i, i czasami się wydaje, że nawet wiem coraz, coraz mniej. Tą wiedzą chcę się podzielić, tak, tak robię i widzę, że to niektórym pomaga, ponieważ dostaję jakieś tam lajki, też ludzie wysyłają mi es em esy, dzwonią, spotykam się, mówią, że, że jest to bardzo fajna forma. Jest to inna forma niż tych podcastów, które już się ukazują, właśnie taka prosta, takie, takie podstawy dla tych, którzy właśnie zaczynają. Niektórzy piszą też w komentarzach właśnie, że, że jest to bardzo fajna forma, cieszą się, ale są też takie komentarze, które wyrażają sprzeciw albo wyrażają zdanie, że się nie zgadzają z tym, co, co jest powiedziane. Niektórzy piszą, że to w ogóle są brednie i herezje. I niektórzy zauważyli, że zostali zablokowani albo ich komentarze zostały usunięte. Dlaczego tak się dzieje. Przede wszystkim usuwam komentarze i blokuję osoby, które komentują w sposób wulgarny, niegrzeczny. Ja po prostu sobie tego nie życzę. Jest to kanał YouTube'owy prowadzony przeze mnie, ja go administruję i po prostu sobie nie życzę, żeby ktoś w sposób taki wulgarny czy niegrzeczny się wyrażał. Chciałbym mieć tam porządek. Póki mogę tym zarządzać, tak właśnie będę robił. Mój kanał, moje zasady. Przecież tutaj nikt nie musi tego słuchać. Może sobie iść na inne kanały albo po prostu założyć swój i tam swoje nauki prowadzić. Ja, jak powiedziałem, opieram się na Biblii, mówię, przekazuję to, co ja zrozumiałem. W tych swoich podcastach staram się właśnie nie, nie komentować innych, atakując. Nie, niejednokrotnie oczywiście pokazuję jakieś błędy albo moje zrozumienie gdzie, gdzie indziej, w jakichś innych religiach, porównuję to z, z, religi- z religią, no nie z religią, z, z wiarą chrześcijańską. I, I dlatego, jeżeli widzę, że coś jest niegrzeczne, to po prostu to usuwam i, i będę dalej to usuwał, będę, będę blokował, bo nie o to mi chodzi, żeby ktoś tam nie wiadomo co wypisywał. Jak powiedziałem, chodzi mi o zachęcenie ludzi do dalszego działania. Oczywiście bardzo chciałbym, aby tam pojawiały się komentarze przede wszystkim, gdzie piszemy, skąd jesteśmy, gdzie, gdzie słuchamy tego, ponieważ wiem, że ludzie szukają miejsca, społeczności, ludzi, z którymi mogliby się spotykać i, i razem po prostu studiować, więc z całą pewnością zależy mi na tym i chciałbym, aby, abyście zostawiali po prostu w komentarzach, skąd jesteście, bo wiem, że w tej formie i inni też tak zachęcają. Wiele osób po prostu poznaje się i czasami nie wiemy, że bardzo blisko siebie jesteśmy i, i słuchamy nawet w tym samym mieście, a nie myślimy, że tam nie ma społeczności. Może naprawdę to spowoduje, że powstanie, powstaną niesamowite społeczności na chwałę Bożą, więc zachęcam i proszę, zostawiajcie informacje, gdzie, to, gdzie tego słuchacie, w jakim mieście jesteście. Może to komuś pomoże. Takich komentarzy na pewno nie będę usuwał. Co bym chciał jeszcze powiedzieć? Dlaczego nie odpowiadam na komentarze? Nie dlatego, że bym się bał jakiegoś dialogu właśnie merytorycznego, ale uważam, że to nie ma sensu po prostu. I tutaj posłużę się wersetem z drugiego listu Pawła do Tymoteusza, drugi rozdział i szesnasty werset. A pospolitej pustej mowy unikaj, bo ci, którzy się nią posługują, będą się pogrążali w coraz większą bezbożność. Co tutaj mam na myśli?
Bardzo często jest tak, że ten komentarz jest tam zamieszczony pod podcastem czy, czy jakimś nauczaniem i, i nawet to od razu widać, że ktoś nie wysłuchał do końca, o czym jest mowa i, i po prostu już coś złapał i nie zrozumiał, napisał komentarz, jak on myśli, a, a bywa tak, że jest po prostu do końca wysłuchane i, i tam byłaby odpowiedź. I to widać po prostu po tych komentarzach, że ktoś już pisze, a nawet, nawet nie wie, że, że dalej było to bardziej wyjaśnione. Oczywiście może tak się zdarzyć, że ktoś wysłuchał całe i, i wydaje mu się, że, że właśnie tam było kłamstwo i on ma rację. Ja naprawdę zachęcam, żeby przesłuchać wtedy jeszcze raz, jeżeli mamy jakieś wątpliwości, zanim napiszemy cokolwiek w tym komentarzu, bo może coś źle zrozumieliśmy. Oczywiście jest taka możliwość, że rzeczywiście powiedziałem coś źle w tym komentarzu, albo przejęzyczyłem się, albo użyłem skrótu myślowego i prawdę mówiąc, mnie się wydawało, że ja już to wszystko powiedziałem, a, a jednak nie powiedziałem i może jest jakieś niedomówienie, ale wtedy należałoby po prostu zapytać. I powiem tak, kiedy u nas na nabożeństwie głoszę kazanie, zdarza się, że po nabożeństwie przychodzi ktoś do mnie i mówi: ty słuchaj, ale ty tam powiedziałeś tak, a, a w Biblii jest tak, co miałeś na myśli? I wtedy rozmawiamy i najczęściej wychodzi, że dokładnie e, powiedziałem to, co w Biblii, tylko rzeczywiście może użyłem jakiegoś skrótu myślowego, może czegoś nie, e, nie dopowiedziałem i, i się okazuje, że wszystko jest wyjaśnione i, i każdy jest, jest zadowolony. Oczywiście w szczególności w rozważaniach, w kazaniach, które są kierowane głównie do, do zboru, w którym służę, też może się zdarzyć, że użyję jakiegoś skrótu myślowego, albo może ktoś, kto pierwszy raz to słucha, pomyśli o jaka herezja, bo czegoś tam nie, nie powiedział. Tutaj posłużę się tym ostatnim kazaniem o kościele lokalnym. Tam był zarzut, no a co z tymi, którzy rzeczywiście nie mają kościoła w swoim mieście, czy oni nie są kościołem, bo powiedziałeś, że, że, że powiedziałem tam, że właśnie żeby być kościołem, to trzeba być w społeczności. I rzeczywiście w tym kazaniu może nie podawałem tego wyjątku, ale z innych nauczań wynika i wiele razy to powtarzałem, że, że oczywiście są wyjątki, kiedy, nie wiem, przeprowadzamy się, kiedy jesteśmy osobami wierzącymi, Po prostu dopiero poznajemy nie, okolice, ludzi i, i po prostu nie jesteśmy w kościele, ale jesteśmy kościołem, jak najbardziej jesteśmy kościołem, ale dążymy do tego, żeby być tym kościołem. Oczywiście gdzieś tam są jakieś misje, ktoś jedzie i tak dalej i dopiero zakłada kościół, no jest jednoosobowym kościołem, zgadza się, no i dąży dopiero, szuka tych ludzi i przez, nie wiem, rok, dwa, trzy, nawet jest jedna albo dwie osoby, tak, no to, to jest kościół. To są jakieś wyjątki, mimo że o tym nie powiedziałem, ale tak, tak jest i ci, którzy słuchają innych też nauczań, którzy są w tym kościele, doskonale to wiedzą i, i, i nie mówią, słuchaj, mówisz głupoty. Więc to też jest ważne, abyśmy po prostu, kiedy atakujemy w komentarzach, no wiedzieli, czy na pewno ta osoba tak myśli, a może gdzieś właśnie jest inny, inne kazanie, inne nauczanie. No, no nie jest możliwe po prostu przez piętnaście minut wszystko wytłumaczyć, czy też przez pół godziny, czy godzinne kazanie. Dlatego powinniśmy być w społeczności, jednej społeczności i tam po prostu słuchać. Kolejną sprawą, dlaczego nie, nie odpisuję, ponieważ ci, co mnie właśnie znają, wiedzą, że nie lubię przede wszystkim pisać żadnych es em esów, wiadomości tekstowych i nie odpisuję, staram się w ogóle nie odpisywać na takie komentarze, zaczepki, wolę czasami coś usunąć, bo widzę, że jest po prostu brak zrozumienia, ponieważ my bardzo często, kiedy piszemy te komentarze, nie zachowujemy zasad ortografii, gramatyki, stylu, szyku zdania. To jest bardzo ważne. Pomijamy interpunkcje, przecinki, kropki i, i po prostu ktoś wie, co chce napisać, ale to, co napisał drugi, który czyta z zachowaniem tych wszystkich zasad, może to odebrać zupełnie inaczej. I, i naprawdę postawienie przecinka w innym miejscu jest, jest bardzo... Czasami zmienia postać i sens całego zdania. I przypominam, że ja tutaj mówię o przecinkach i kropkach dotyczących komentarzy, które piszecie, a nie o tym, co jest w Biblii. W Biblii nie ma przecinków, ani, ani, ani kropek, ani interpunkcji. Ja mówię stricte o komentarzach, a to ma znaczenie, gdzie mamy przecinek postawiony. Ważne jest, czy piszemy coś z wielkiej, czy, czy z małej litery, bo nieraz ludzie piszą w ogóle Jezus Chrystus czy Bóg z małej. Teraz nie wiem, czy oni rzeczywiście odnoszą się do, do Boga Wszechmogącego z Biblii, czy do, odnoszą się do jakiegoś innego Boga, innego Jezusa. To jest po prostu ważne. Ja, ja nie znam tych osób, które piszą komentarze i po prostu też mogę źle, źle zrozumieć. Naprawdę styl, pisanie jest, jest bardzo ważne, no i też czytanie ze zrozumieniem. Bardzo często, nawet gdybym odpisał na, na taki komentarz, to też ludzie dzisiaj są przyzwyczajeni do szybkiego czytania. Jest szybkie czytanie, szybko czytam i, i, i nie zastanawiam się i od razu odpisuję. Bardzo często jest tak, że, że ci te osoby po prostu nie czytają tych y, odpowiedzi, nie zastanawiają się, tylko o, szybko przeczytam. A nieraz trzeba przeczytać to dwa, trzy, cztery razy, bo może rzeczywiście coś źle rozumie, a tam jest napisane y, wyraźnie. I to powoduje co? Że to jest pusta mowa i pospolita po prostu i, i pogrążamy się w bezbożności, bo odpisujemy sobie, udowadniamy sobie rację, kto ma rację i tak dalej. Ja uważam, że to nie ma po prostu sensu. I, i dlatego nie chcę odpisywać na te komentarze, nie dlatego, że się boję jakiejś konfrontacji. Natomiast zachęcam wszystkich zawsze, żeby przyjść na, do nas na nabożeństwo. Nabożeństwa mamy co niedzielę o godzinie jedenastej w Spalding, w szkole, którą wynajmujemy, Wygate Park Academy na Witham Road, postcode P E jedenaście trzy W T. Zapraszam serdecznie, naprawdę tam możemy porozmawiać, bo kiedy widzimy się twarzą w twarz i nawet czegoś nie zrozumiemy, przecież możemy sobie wytłumaczyć i wtedy z, naprawdę z miłą chęcią będę odpowiadał na komentarze i nawet jeżeli ktoś przyjdzie i powie, że się nie zgadzam, że, że jakieś tam herezje, myślę, że w duchu łagodności spokojnie możemy porozmawiać. Nie zgadzamy się, no to się nie zgadzamy, no to rozejdziemy się i, i tyle. Ja błogosławię i, i, i nie ma problemu, ale jak mówię, mnie nie zależy na, na, na komentarzach, na puszczaniu, nie wiem, tych machin całych YouTube'owych, napędzaniu się tak dalej. Chcę po prostu pomóc ludziom i wierzę, że Duch Święty będzie pokazywał to słowo temu, komu ma pokazać i tyle. Czy ja tam będę miał pięć komentarzy, czy nie będę miał komentarzy, czy będę miał po sto. Naprawdę nie w tym, nie w tym rzecz. Chodzi o to, aby komuś po prostu pomóc i dzielę się tym i, i pomagam tak, jak po prostu potrafię. I jeszcze raz powiem, będę dalej blokował, bo ja sam wiem, że czasami mogę ulec emocjom, coś nie zrozumie, ktoś inny miał na, na myśli i po co będziemy się przepychać? To, to, to zupełnie nie ma e, sensu. Jak mówię, obraźliwe, wulgarne będę po prostu usuwał i, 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 i tyle. Tyle w kwestii właśnie wyjaśnień. Dlaczego usuwam komentarze? Będę usuwał, nie będę odpisywał, ale zapraszam chętnie do rozmów merytorycznych. Pozdrawiam serdecznie, zostańcie z Bogiem.